Siema moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Star Wars The Force Unleashed Ultimate Sith Edition. W końcu wychodzimy z wielkiej dupy. Albo nie wiem czego tam jeszcze. Dobra, tak tego nie rozwalę. Nie jest film. Nie ma tak puszczenia wielkiego bąka. <laughs> Genialny początek odcinka. Naprawdę. Póki co mój komputer nie świruje. Jest plus. Wyczyściłem ten radiator na procesorze i wentylator został wyczyszczony, więc mam nadzieję, że to coś da.
Are you there? I repeat, do you copy?
Tak, tak.
I'm here, Juno.
Oh, are you all right? Are you hurt?
I'll live.
<laughs> Przeżyję.
Good. Your signal looks strong again.
O kurde.
I'm picking up more life signs heading your way.
Super, ci to są ci przywódcy. Jeszcze tam mamy niemilca i to dużego niemilca. No właśnie, idzie tu. Au. Ciężko go będzie rozwalić. Albo i nie. <laughs> Obrywają to ostro. Musimy tylko uważać na te jego kamyki spadające. Jeszcze raz i powinien zginąć. No go z piorunem rozwalę. O, mam QTS, super. Dobra, Q. A, żryj moje pioruny. Q. Wow, dat pioruny. Padł, dobrze. Spadaj. <laughs> O Jezu. Dobra, ich przywódcę trzeba. Dobra, wy jesteście słabi, jeżeli chodzi o prąd. Jesteś. Jaki cwaniak? Potrafi się teleportować. On wcześniej nie miał tej umiejętności. Chodź tu, gnojku, zgiń.
O, dobra, padli. Tak, tam mamy kostkę, co mnie cieszy. Ale czy tutaj jest coś jeszcze? O, to mnie ciekawi. Tu coś podniszczone. O, jest kostka. Ja się kurde to nie dostać. Nie, jestem za nisko. Stąd? Ta jest. Kula combo mocy. Ich bin ein combo. Coś jeszcze tam, tylko tam była jeszcze kostka. No i tak jednej nie mamy, szkoda. O, tu jest. Sam się stopni. <laughs> To było piękne. Teraz tak, gdzie jest ta przeklęta kostka? Nie widzę. Jeszcze żyjesz? Zgiń. Wow. Dobra, gdzie jest ta kostka, bo jej nie widzę. Przesuniemy się. Tu jest. Nie, nie trafiam w nią, niestety. Więc jakieś podwyższenie spróbować skoczyć. O, na przykład stąd. Jest. Niestabilny niebieski kryształ miecza świetlnego. Uuu, jest niestabilny. Za chwilę go wypróbujemy. Gincie, o, ale to jakieś spadki FPS-ów. O nie, nie złoty. Dobra. Wow, wow, wow. Spadajcie, kurde, durnie. Że błyska wam rzucę. Muszę się najpierw tych pozbyć. Roślin. A już widzę tam kolejnego Ragnoka. Oż kurde, durnie. No przynajmniej jeden z was zginie. Cudnie. Oż kurde, co za gnojek.
Jest, mamy, przy okazji mamy awans. To nam trochę dupę uratowało. Zgiń. Zadanie premiowe wykonane. Super. Dobra, zobaczmy sobie może ten kryształ niestabilny. O, niebieski, zablokowany. Niestabilny. A zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Mieliśmy ten skompresowany, teraz mamy niestabilny. Da się fajnie mieni. Dobra, zostawmy sobie ten kryształ. A, i tu mamy znów tego pana.
Any sign of Senator Organa?
Not yet, but he's close. I can feel it.
Wow. Wow, wow, wow. Uciekaj, uciekaj, Starkiller. Dobra, on tutaj nie może wejść. Na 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 nic mi nie zrobisz, frajerze. <laughs> To jest piękne czasami. Poczekam, aż nam się moc odnowi. Tro, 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 tro. Znów pies szczeka, no ale trudno. Lecimy. Jest Q. Zdążyłem w ostatniej chwili. Lewy przycisk. Teraz nie popełnię gafy. Ej, masz, żryj moje piorunki. Padł. Padłeś? Powstań, Powerade. Masz ty gnoju, masz dobrą tarczę. Ja się przez nią przebić. Wow. Macie z prądu. Gincie wszyscy. Nie lubię was. A ty sobie polatasz. Bo cię lubię. To jest jakiś mroczny wojownik. Teraz tak zauważyłem. I kolejna kostka. Świetnie. Dobra. I idą głupki z kosmosu.
Zginęliście? Chyba tak, dobra. Tam jest ten durny. Czyli ten, co potrafi się teleportować. Damy roślinkę. Wow. Wow, wow, wow. Ja pierdolę, zaraz zginę. Lej do swojego przywódcy. Dobra, padł. Ach, mam całe życie na całe szczęście. Uff. Gdzie czego tą drogą mogliśmy iść? A były dwie pokazane, nie? No, mam 10 minut dopiero na liczniku. Kilka odcinków sobie zrobimy na zapas. Nie będzie gites. A nie chcę tam włączyć kamery akcji, po co mi to? I cóż się teraz wydarzy? Przedostałem się przez cmentarzysko rakornów. Pięknie, kurde. Nie uśmiecha mi się to. O, senator.
Senator Organa, Master Kota has sent me to rescue you.
<sighs> I knew he couldn't stay out of the fight for long. But I thought he'd be angry with me for ignoring his advice.
<laughs> He's angry, but I think he wants to be able to yell at you in person.
Hurry. Shaak Ti's apprentice has gone mad.
This whole planet has gone insane.
Oh, we're not crazy. We've just embraced the power of the dark side.
Stand aside, girl. Don't make me hurt you.
<laughs> You won't. He won't let you.
Oż w mordę jeża, pięknie. Ło, długa walka. Bo on <laughs> nic z życia nie stracił, kurde. Nie jest za dobrze. Oj, pierdolę. O, w ostatniej chwili. O Jezu, jeszcze ty? Dobra. Dobra, tak to tracić więcej zdrowia, ale musimy uważać. Jeszcze ta się tutaj gdzieś czai. No chodź, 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 szarżuj.
Wow, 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 spadaj mała. Dobra. Uciekamy, uciekamy. No z tym kolesiem nie ma żartów niestety. No. Dobra, szarżuję. Up. Unik. I od tylca go. Dobra, nie zdołam mnie zaatakować, to jest plus. <laughs> Chodź, chodź, chodź. O, utknąłem, fuck. Dobra. <laughs> LOL? Co się stało się? <laughs> Dobra, nie wiem co się stało. Ale niestety musimy jeszcze raz walczyć, dobra. Wiecie co, zrobimy jedną rzecz. Zmienimy ten kryształ pomocniczy na ten, który zadaje elektryczne obrażenia, czyli na ten. Ten mi się bardziej tutaj przyda w tej walce. Widzę, że one są dosyć mało odporne na prąd. Hop, dobra. Dobra. Wow. Dobra, oberwiesz trochę i my uciekamy. Jezu. Łapa tu mnie zablokowała. Wow. Dobra. Wstawaj, wstawaj, Starkiller. Nie lubię tej. No, już wiem, co się stało. Po prostu oddała się ciemnej stronie mocy. Dobra. I, aj, nie udało mi się zrobić potężnego ciosu, szkoda. Wow. Dobra, oberwał trochę. Wow, to mu nic nie zrobiło. Wstawaj, wstawaj, Starkiller. Gorzej mi teraz idzie.
Ale przynajmniej pozbyliśmy się części kości. No ej, no przecież uniknąłem go. No to już jest nie fair. Przecież go uniknąłem. Ta padła sama. Może trzeba go jakoś rozwalić. Dobra, nie mam już mocy, niedobrze. Mocy, odnawiaj się. Dobra. Wow. Uciekamy, uciekamy. Muszę go jakoś szybko pokonać, bo ja mam mało zdrowia. Spadaj, dziewczyno. No jo, co jeszcze? Ja by cię tu, kurczę, tak... Wow, dobra, ledwo. Dobra, uciekamy. I prądy go popieścimy. Dobra, masz czerwone zdrowie. Wow, wow, wow. Uciekłem, udało się. Jeszcze trochę go prądem popieścimy. Jeszcze jedna taka seria i powinien zostać pokonany, albo nawet... Wow, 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 wow. Dziewczyno, dziewczyno, nie podrywaj mnie. O Jezu, ona mi tu wkurza. <laughs> O, było. Jest. Dobra, teraz ostrożnie. Q. Aj, nie udało mi się, dobra. Dobra, jeszcze raz. Leci. Lewy. E. Ej, kurde, spierdzieliłem. Jeszcze raz. No, że nie tracimy zdrowia przy tym. Też znam sekwencję Q. Ale on obrywa. <laughs> Tak. E. Spacja.
<laughs> I co sobie polatasz, kolego. Nie, skacz, bo on za nim skoczył. Niezbyt rozsądnie, wiesz, mały? Jeszcze ona tutaj. Tylko ona jest taka... Dobra, mamy teraz nią pokonać. Shit. Chodź tu. Wow, wow, wow. Tam ma podwójny. No kurde, odczep się. Nie lubię z nią walczyć. Nie wiem, gdzie ona jest tam. A! No kurde. Odparowałaś mnie. No kurde. No to jest to, że ja jej tu nie widzę. Chodź tu. Dobra, mamy ją. LPM, LPM, maszujemy. Dobra. No po co jej oddajesz? Jeszcze raz. Dobra, teraz traci dużo zdrowia.
You cannot stop me. The whole planet is on my side. I shall show you no mercy.
Może mi nie okazać litości, ale ja ci okażę.
When you entered this place, did you sense that you would die here?
Za kurczę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
You dare challenge me? I have conquered this entire planet.
Jednak ten elektryczny atak jest świetny. Dobra, mamy QTE. Wow, jaki unik. Nie ma szans, młoda. Jestem lepszy od ciebie.
Hey, you've won. The senator's yours. There's no need to kill me now.
You are a slave to the dark side. I'd be doing the galaxy a favor.
It's not my fault. Shaak Ti abandoned me here. This planet is evil. It corrupted me. But you can save me. Just let me get away from here. Just let me go. And I'll turn my back on the dark side.
That one. She reminds me too much of another young Jedi who turned to the dark side. You shouldn't have let her go free.
You really think she's free? She'll carry the memories of what she's done here forever.
O, udało się. Uwolnienie Sarlacca. Nie wiem, o co chodziło, nie udało się. No ale to, co Starkiller powiedział, to prawda. Ona zawsze będzie pamiętać o tym. Więc kontynuujemy zatem.
Open rebellion is too dangerous, Master Kota. I know I owe you my life, but...
You don't owe me anything. I told you on Cloud City that I can't help you. Not since I lost my sight. He's your hero, and it's his rebellion. Join us because he's asking you to.
You are the first to really fight the Empire. We're not prepared to go to war yet. We need weapons and starships and people with the courage to use them. I don't know how many others will stand with us.
But surely you know some who will.
Well, yes, there are other senators who have spoken out against the Emperor, but they will be hard to convince.
We just need to show them that the Empire is vulnerable.
Let me meditate on that. I'm sure we can find the right target. In the meantime, Senator, gather your friends. We're going to need all the help we can get.
Master, he's here.
You have received my message?
Yes, your mission goes well.
I have recruited others to my cause, but now I need your counsel. My allies seek a major strike against the Empire.
The Emperor rules the galaxy through fear. You must destroy a symbol of that fear. The Empire is building Star Destroyers above Raxus Prime. That shipyard is your next target.
Thank you, Lord Vader.
There is much conflict in you. Your feelings for your new allies are growing stronger. Do not forget that you still serve me.
I hate being him.
I think he does too.
Master.
Juno.
I came to find out where you wanted to go next. But it looks like you've already been told.
Juno, this isn't what it looks like.
Of course it is. You're still loyal to Vader. After he branded me a traitor and tried to kill you, you're still his...
His slave.
Then why did you defy Vader to rescue me?
I needed someone to fly the ship!
We both know that's not true. My being here has never been about my piloting. Sometime soon, you will decide the fate of the rebellion, not your master. And when you're faced with that moment, just remember that I too was forced to leave behind everything I've ever known. Please, don't make me leave another life behind.
Świetnie, mamy oczywiście transportacji imperialnej i jesteśmy znów na planecie złomiarzy. Cudownie. Dobra. Ale w tym miejscu wam podziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Hej ludzie.